Siema widzowie. Dziś S P G na kanale. Dziś jedziemy, no, po drewno. No, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Yy, no i na to na tyle. No, dobra. Trzeba wyjechać najpierw. No, no, letki korek się zrobił oczywiście. Oczywiście widzowie taką ładną przyczepkę pożyczyłem, no to może być. Mm, no. Eee, no to na tyle. Będziemy po prostu drewno zbierać. <laughs> Gdzieś w tym odcinku. Co ja mam więcej mówić? No właśnie, to śnieg spadł. No. I to na tyle. Nie wiem, co ja mam mówić, bo... Właśnie, no, to jest taka e, zimowa rąbanie drzewa. No oczywiście na sprzedaż będzie. Bo sprze- Jeden na skup, na tartak, tylko tak wiecie, sobie ludzie przyjeżdżają. Do, do ludzi tak. No taki no, o połowę. Na opał. Wiecie, do pieca, no tak mi chodzi. No. Ja muszę coś sprawdzić. Jestem ciekawy. No ale... E, to może potem. Kurwa. Ręce jakieś takie zium, zium, zium. Właśnie, co można jakiegoś mm, dziw- dryfcika walnąć, tylko... Mm, ja tylko ja nie mam, wiecie, e, żadnego samochodu. Albo sobie jakiś samochód e, pożyczyć. Nie wiem, nie, na na turnieje mi się nie chce jechać. E, no. Albo jakimś, nie wiem, motorem, albo czymś innym układem, albo... Tak, wiecie, czołgiem.
Kurwa, to by w ogóle ta zera to jest nierealna, <laughs> jak sobie bym jechał. Jechał, no. To... Czekajcie. Tam się jechało. Trzeba skręcić. No, tam gdzieś szybciej. Wcale co wydaje nie, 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 nielegalnie to robię w sumie. A co? Leśni, leśnicy tak nie jedzie. Mm. O, o, co za budynki? Mhm. Konie. Dobra, wy, wjeżdżamy w las. O. O taką, wyceniłem sobie taką, fa taką fajną miejscówkę. O tu. Tu jest taki, dużo takich sosen tu wielkich, fajnych, widzicie. To są tu, ale to się potem sobie. O to trzeba, o to sobie sosnę weźmiemy. Dobra. Wiecie, tak. Dobra. No. Nie! Co się ku... Czekajcie. Ja pierdolę. Czekajcie. Bardzo profesjonalne wycinanie drzew. Jest, w końcu. Ja się drzewo. Tak. Mm. W miarę stoi, tak jest. Tak.
O, patrzcie, jak poleciało. Trochę to tak mm, posuniemy. No tu. No tak bardziej w las. No, zły, ale pięknie robota idzie. Chłopacy dobrze robią. Dobra. Jest jakieś miejsce jakieś tu? No, elegancko. Dobra, robimy tak sobie. W miarę. Piotr, co się dzieje jeszcze? Nie powiem, co się dzieje z tą piłą. Jakaś zasrana na sobie. Dobra. No to jeszcze mogę sobie dłuższe kawałki robić. No ja takie malutkie jakieś robię to. Kurwa. Mm. To jest jakiś content dla pięciolatków. No. No trochę weźmiemy tutaj. Co się, co się dzieje z tą piłą zasraną? No. No widzicie, jak pięknie? Dobra, o, tak. Eee, dobra. Mm.
Aha. No. E, tyle drewna, ohoho. A może jakiś inny rodzaj sobie weźmiemy, nie, nie tylko sosnę. No. To trzeba spiąć ładnie, no. Widzicie, jak pięknie. <laughs> Czekajcie, ja muszę sprawdzić. Jest śnieg, ziemniaki, świry, taki, woda, temat, słowo, sorgo, siatka, siatka do bel, ser, sadzonki, rzepak, rodzynki. Eee, mm, nie widzę tego. No nie ma tego. Tu jest stolec. Nie wiem, o to czekajcie, dobra, dobra. Mm. O to ładne drzewo. Wiemy, teraz może być. No ja pierdolę, ja. No i to jest lekko. I główka. <laughs> Dobra. Mm. Łopata, łopata. Dobra. Mm.
Eee, dobra. No takie. Dobra. No tu sobie takie weźmiemy. Nic nie dotykam, tylko takie długie jest. Nie, ale tak na pół. Pięknie, widzowie, naprawdę. Jeszcze tylko. No potem można jechać widzowie do chałupy. No. Dobra, jedziemy. Ja widzowie, muszę sobie coś zobaczyć. Muszę, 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 muszę sobie jakieś fajne drewno poszukać, myślę. Widzowie. No. No tu patrz, ile fajnego. Tu sosn taki się robi. No.
No co to jest? To jakiś śmieci. Patrzcie. No patrzcie, jakaś lokalizacja mi sobie. Jakaś lokalizacja. O, ale jakiś... Jakiś, nie, to chyba las jakiś. Hmm. Nie, zobaczymy, dobra. Dobra, ja wezmę tą kartkę. Dobra, widzowie. Patrz, no tu są, patrzcie, widzowie, jaka fajna widzowie. No tu, mi o to miejsce chodziło. Tu coś takiego, jakaś trochę takie drewno. Chyba brzoza sobie. Dobra, dobra. A to zamrożone? Zamrożone. Czekajcie, to jest. To jest moje... Ja mam odcinka? Jest coś nie wiem. Ta, nie planuję sobie tam zobaczyć. Pod górę nie mogę wjechać, dobra. Czekajcie sobie. Dobra, czekajcie, sobie teraz, teraz. Skok. Nie, tak nie. Ale. Ja jadę po wodzie, czy... Bo ja nie wiem już. Ja chodzę po wodzie, czy ja... Bo ja teraz nie wiem, sobie patrzę. Zatopiony, czekajcie. Nie, ale to jest małe takie. Ja nie wiem, co to jest jakiś bug. Ja nie wiem. Miało być fajnie, sobie. A Ursus się nie zatopił. E, nie, to nie chodzi mi, żeby się zatopił. Nie, to jest dobra. No, nie chodziło mi o to, żeby... Nie chciałem, żeby Ursus zatopił się oczywiście. Bo bym musiał go sprzedawać, bo... No. Dobra, więc ja w lutym chyba sprzedajemy sobie, nie wiem. No planuję sprzedać oczywiście mm, Zetora.
No niedługo sobie się go sprzeda. Ale no zawsze przy, przy swoich odcinkach już. Inwestycje. Dobra. Ja się dziwiłem dlatego, że tak mało mi do kasy doliczyło. Z tego, z sałaty. No, dobra, teraz trzeba jakoś sobie wyjechać. No. Piękne widzowie drewno jest. Eee, no. Dobra widzowie. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, no. Teraz sam nie wiem, jaki mam ten tytuł napisać. No dobra, jeszcze tytuł. No, widzowie, e, jak się wam film widzowie spodobał, zostawcie łapkę w górę. E, no i to na tyle. Na e, razie. Nara. Nara.